W sporcie nic nie działa tak mocno na wyobraźnię kibiców jak nostalgia. Powroty wielkich trenerów i piłkarzy z wyrobionym nazwiskiem do miejsc, w których kiedyś budowali legendę, od razu rozpalają emocje, bo każdy chce znów poczuć smak dawnej chwały. W głowie odtwarza się obraz tamtej drużyny, tamtych bramek i tamtych chwil, które wydawały się nie do powtórzenia. Problem w tym, że czas w piłce nożnej płynie szybciej niż gdziekolwiek indziej. Zmieniają się ludzie, zmienia się liga, a to, co doskonale działało kiedyś, dziś bywa anachroniczne i nieskuteczne. Stąd tyle rozczarowań, gdy mit powracającego symbolu dawnej świetności zderza się z rzeczywistością i upada. Bo choć serce kibica podpowiada, że wbrew pozorom można jeszcze raz wejść do tej samej rzeki, boisko najczęściej bezlitośnie pokazuje, że to już zupełnie inny nurt. Dzień dobry, drogi widzu, zanim przejdziemy do meritum, tylko przypomnę, że możesz w tym momencie zostawić łapę w górę czy komentarz w celu lepszego zasięgu tego filmu. Dziękuję bardzo, naprawdę doceniam takie działania, bo ostatnimi czasy coś YouTube mocno eksperymentuje, więc zachęcam Cię do aktywności. Także osobom pełnoletnim przypominam o ofercie od sponsora kanału Lebul. 3 bonusy, 3 freebety, a także dyszka całkowicie za darmo. To wszystko po rejestracji z kodem footbreak. Linki macie oczywiście poniżej. A teraz życzę miłego oglądania. Marek Papszun to dla Częstochowy figura większa niż po prostu trener sukcesami. Od 2016 roku budował Raków od poziomu drugiej ligi do Mistrzostwa Polski 2023, a wokół jego nazwiska stworzył się nimb autora projektu, który zmienił prowincjonalny klub w stabilną markę z rozpoznawalnym stylem i tożsamością. Po roku przerwy wrócił do Rakowa w maju 2024. Ruch ten interpretowany jako próba resetu do ustawień fabrycznych przez właściciela, rozczarowanego po chimerycznym sezonie i jednocześnie sygnał, że nadal widzi w nim gwaranta porządku i wyników. Decyzja o rozstaniu z Dawidem Szwargą zapadła jeszcze przed końcem sezonu 2023-24. Była zaś rezultatem tego, że młody szkoleniowiec nie poradził sobie z kierowaniem zespołem tak, jak od niego oczekiwano. Po odejściu Papszuna Raków nie grał zbyt dobrze, mimo iż pierwszy raz w historii awansował do fazy grupowej europejskich pucharów, ale zajął tam ostatnią pozycję. W Pucharze Polski odpadł w ćwierćfinale, a w lidze dobre występy przeplatał katastrofalnymi. Ostatecznie Raków zakomunikował, że Szwarga przestanie pełnić funkcję pierwszego trenera po zakończeniu rozgrywek, a za tą decyzją w tle były rozczarowujące wyniki w lidze, trudność w pogodzeniu europejskich występów z Ekstraklasą oraz perspektywa braku pucharu w kolejnym sezonie. Kredyt zaufania się wyczerpał, bo Raków kończył tamte rozgrywki w słabym stylu. Szwarga w publicznym oświadczeniu bronił swojego dorobku i wskazywał na elementy poza jego kompetencjami, które były nie do zaakceptowania, ale decyzji nie odwrócono.
Powrót Papszuna miał być prostą korektą kursu na manowce i wypłynięciem znów na szerokie wody, lecz wejście w sezon 2025-26 okazało się bardzo twarde. Raków co prawda wyrwał ważny punkt w zaległym meczu z Lechem, walcząc do końca, ale trudno mówić o powodach do dumy z takiego rezultatu. W czterech ostatnich spotkaniach, nie licząc meczu z Widzewem, drużyna Marka Papszuna zgromadziła zaledwie 2 punkty, co od razu przywołało w pamięci kibiców najgorsze czasy. Tak słabego startu częstochowianie nie mieli od 2001 roku, kiedy grali jeszcze w czwartej lidze i musieli oglądać plecy rezerw Górnika, GKS-u czy nawet Ruchu Radzionków. Co ciekawe, Papszun 8 lat temu zaliczył tak samo słaby bilans otwarcia. 8 punktów po 8 meczach, po 2 wygrane i remisy, a także 4 porażki. Bilans bramek 10-13, czyli tylko o jedną bramkę strzeloną więcej niż obecnie. To był 2017 rok i pierwszy sezon w pierwszej lidze, gdy częstochowianie wyprzedzali jedynie Ruch. Także wtedy Raków potrafił się odrodzić i nie tylko zapewnić sobie utrzymanie, ale nawet wskoczyć na 7. pozycję na koniec sezonu, ale marne to pocieszenie dla kibiców, którzy oczekują regularnej gry o sukcesy. Historia pokazuje, że trener potrafi się po takich falstartach podnieść, lecz czy taka sztuka uda się także teraz, kiedy oczekiwania są nieporównywalnie większe? Raków wszedł w sezon po rewolucji kadrowej. Klub wykonał 11 transferów przychodzących i 12 wychodzących, co sam Papszun nazwał pierwszym tak intensywnym oknem swojej pracy. Zespół trzeba więc poukładać na nowo, potrzeba czasu na zgranie automatyzmów i odbudowę hierarchii w szatni, ale wygórowane oczekiwania po powrocie twórcy projektu Wielkiego Rakowa sprawiły, że margines błędu praktycznie nie istniał. W efekcie zespół wyglądał na zagubiony i ciągle poszukujący nowej tożsamości. Dużo zmian personalnych, mało ciągłości i to w klubie, który wcześniej słynął z powtarzalności rozwiązań. Brakuje wyrazistych akcji w ataku, a przejścia z obrony do ofensywy są zbyt wolne i schematyczne. Sam Marek Papszun przyznaje, że drużyna nie stwarza wystarczającej liczby klarownych sytuacji i że płaci cenę za napięty kalendarz. Połączenie ligi z pucharami odbiera piłkarzom świeżość i pewność. To przekłada się na spóźnione decyzje i gorszą skuteczność. W efekcie rozwiązania, które kiedyś były atutem Rakowa, dziś stają się przewidywalne i coraz łatwiej rozbijają się o dobrze ustawionych rywali. Zmienili się zawodnicy, zmieniły się realia ligi i kalendarz obciążeń. Niezmienny został tylko styl pracy Papszuna. Uporządkowany, wymagający, chwilami zbyt sztywny. Sam trener przyznaje, że to jeden z najtrudniejszych momentów w jego karierze, więc pewne zwycięstwo nad Widzewem bez dwóch zdań jest solidną podstawą do budowy drużyny, która regularnie zacznie punktować. Franciszek Smuda w Wiśle Kraków zaliczył podobną sinusoidę wyników. Pojawił się przy Reymonta, gdy Biała Gwiazda budowała fundamenty pod swoją potęgę z przełomu wieków. To on wypracował styl gry i wypromował piłkarzy, którzy w kolejnych latach stali się filarami drużyny. Kibice wspominali tamten etap jako czas, gdy Wisła przyzwyczajała się do regularnego wygrywania na krajowym podwórku, a Smuda, znany z charyzmatycznego stylu pracy, którym zasłynął w Widzewie, Zdobywał zaufanie trybun i budował reputację fachowca, nadającego drużynie nieustępliwy charakter. Pierwsza kadencja Smudy w Wiśle trwała od czerwca 1998 do września rok później. Zamknęła się bilansem 47 meczów, 34 zwycięstwa, 8 remisów, 5 porażek, średnio 2,34 punkty na mecz. Biała Gwiazda zakończyła rozgrywki 1998-99 17 punktami więcej od drugiego w tabeli Widzewa, a dodatkowym symbolem tamtej dominacji był tytuł Króla Strzelców dla Tomasza Frankowskiego, który zdobył 21 bramek. To mistrzostwo było szóstym w historii klubu i zarazem początkiem nowej ery. Wisła stała się ligowym potentatem, zaś Smuda zapisał się trwale w pamięci kibiców jako trener, który nadał zespołowi ofensywny impet i pewność, że Kraków znów rozdaje karty w polskiej piłce. To właśnie aura tych sukcesów sprawiła, że jego późniejsze powroty do klubu budziły tak wielkie nadzieje. Oczekiwano, że odtworzy tamtą magię, choć rzeczywistość okazywała się zupełnie inna. Druga kadencja Franciszka Smudy w Wiśle rozpoczęła się w czerwcu 2001 roku. Trener miał wtedy do dyspozycji pełny okres przygotowawczy i drużynę, która wciąż pamiętała smak mistrzostwa sprzed 2 lat. Statystyki tego okresu pokazują jednak mieszany obraz. W sumie Smuda poprowadził Wisłę w 36 meczach. Wygrał 22, zremisował 3 i przegrał 11. W lidze bilans wyglądał gorzej, 12 zwycięstw, 1 remis i 6 porażek. Zespół nie potrafił utrzymać regularności i zamiast walczyć o dominację, gubił punkty w starciach, które dawniej wygrywał bez większych problemów. Największym wydarzeniem tego okresu była próba awansu do Ligi Mistrzów. Wisła trafiła w eliminacjach na Barcelonę i choć faworyt był oczywisty, piłkarze Smudy pokazali się z dobrej strony. W pamięci kibiców zostały zwłaszcza ofensywne fragmenty pierwszego meczu. Ostatecznie zabrakło jakości, by przejść dalej, ale drużyna zostawiła po sobie dobre wrażenie. Kres drugiej kadencji nastąpił 15 marca 2002 roku po porażkach z Polonią i Legią. Klub stracił cierpliwość, a na jego miejsce zatrudnił Henryka Kasperczaka, który kilka miesięcy później poprowadził Wisłę do trofeów. Ten zwrot tylko podkreślił, jak cienka bywa linia między uznaniem a rozczarowaniem. Smuda zaledwie chwilę wcześniej miał status architekta spektakularnego mistrzostwa, a kilkanaście miesięcy później okazało się, że jego metody już nie wystarczają, by utrzymać zespół na szczycie. Trzecia kadencja Franciszka Smudy w Wiśle była osadzona w zupełnie innych realiach niż wcześniejsze. Gdy w czerwcu 2013 roku podpisywał trzyletni kontrakt, miał za sobą nieudane Euro 2012 w roli selekcjonera reprezentacji Polski. Kibice byli podzieleni. Część żyła nostalgią i pamięcią sukcesów pod wodzą Smudy sprzed ponad dekady. Część krytykowała ten wybór ze względu na porażkę z reprezentacją, który obalał pewne mity związane z nieomylnością Fransa jako trenera. Z jednej strony pamiętano sukcesy z Widzewem i z Wisłą z końca lat 90., Z drugiej zaś widziano w nim trenera, który zatrzymał się w czasie i nie potrafił już reagować na nowe trendy futbolu. Dlaczego zatem Wisła sięgnęła po Smudę po raz trzeci? Klub w tamtym momencie był w trudnym położeniu organizacyjnym. Lata świetności Białej Gwiazdy pod rządami Bogusława Cupiała mijały. Zespół miał za sobą przeciętne sezony i brak realnych szans o najwyższe cele. Potrzebny był ktoś z nazwiskiem, kto przyciągnie uwagę, odbuduje morale i da drużynie minimum stabilizacji. Smuda miał charyzmę, rozpoznawalność i autorytet, który w oczach właścicieli miał posłużyć jako bezpieczne rozwiązanie na czasy kryzysu. Oczekiwania kibiców i władz były umiarkowane. Wiadomo było, że Wisła nie ma już finansowej przewagi nad ligą i że walka o mistrzostwo będzie raczej poza zasięgiem. Liczono jednak, że Smuda sprawi, iż zespół zacznie regularnie punktować, odzyska charakter i wróci do górnej części tabeli. Pierwszy sezon zakończony na niezłym piątym miejscu dawał jeszcze poczucie, że ten projekt może wypalić, choć styl gry nie zawsze odpowiadał wymaganiom trybun. Kolejny sezon zweryfikował jednak ten optymizm. Wisła ugrzęzła w środku tabeli, zespół tracił punkty w kluczowych momentach, a atmosfera wokół trenera stawała się coraz bardziej napięta. Brak perspektyw na poprawę i rosnąca frustracja sprawiły, że w marcu 2015 Smuda został zwolniony. Ta decyzja potwierdziła, że jego nazwisko i dawne zasługi nie były w stanie przykryć stagnacji, jeśli chodzi o jego metody szkoleniowe. Kibice oczekiwali trwałej odbudowy dawnej potęgi, a dostali przeciętność, która nie pasowała do ambicji i tradycji Wisły. Działacze natomiast mieli Smudzie za złe nieprzemyślane i niezbyt dyplomatyczne wypowiedzi w mediach, w których narzekał na posiadanych przez siebie piłkarzy i dziwił się wymaganiom stawianym jego zespołowi. Łącznie z 60 ligowych spotkań rozegranych pod wodzą Smudy, Wisła wygrała 23, 17 razy zremisowała i poniosła 20 porażek. Kazimierz Moskal to kolejna postać, która świetnie wpisuje się w narrację o powrotach kończących się rozczarowaniem. Do ŁKS-u wracał jako architekt awansu, trener utożsamiany z drużyną, która grała odważnie i ofensywnie w pierwszej lidze. Miał status człowieka, który wprowadził klub z powrotem na salony i symbolicznie przywrócił mu należne miejsce w elicie. Kibice traktowali go jak twarz projektu, który wreszcie miał dać stabilizację w Ekstraklasie. Moskal pierwszy raz objął ŁKS latem 2018 roku, a dokładniej pracował tam od lipca tego roku do maja 2020. W tym czasie udało mu się awansować do Ekstraklasy, ale pobyt w najwyższej klasie rozgrywkowej nie przyniósł trwałej stabilności. ŁKS spadł, a Moskal opuścił zespół. Po tym okresie Moskal prowadził jeszcze Zagłębie Sosnowiec, zanim latem 2022 Powrócił do pierwszoligowego wówczas ŁKS-u. To był moment, w którym klub postawił na trenera, który już znał otoczenie, potrafił budować szatnię i miał dobrą historię z ŁKS-em. Zbudował w Łodzi drużynę, która wywalczyła awans w 2023, ale w Ekstraklasie już tak różowo nie było. Nie zdołał przełożyć tej energii i stylu na wyższy poziom rozgrywek. Zespół grał słabo, gubił punkty i bardzo szybko został outsiderem ligi. Efekt był taki, że choć jeszcze kilka miesięcy wcześniej był bohaterem awansu, jesienią 2023 stracił posadę, bo ŁKS w elicie wyglądał na zespół kompletnie zagubiony, tracący bramki seryjnie, a przede wszystkim wyglądający na nieprzygotowany do tempa rozgrywek. Choć Moskal miał w szatni autorytet i ogromny kredyt zaufania, wyniki były nie do obrony. Łodzianie stali się najsłabszym zespołem ligi, a trener po kilku miesiącach pracy stracił posadę. Zakończenie drugiej kadencji było brutalne. W 11 pierwszych meczach tylko 2 zwycięstwa i 7 punktów i zamiast budowania pięknej historii został obraz drużyny, która po awansie ugrzęzła w dole tabeli, bez śladu po efektownej grze, za którą kilka miesięcy wcześniej była chwalona. Łącznie w trakcie drugiej kadencji Kazimierza Moskala łodzianie rozegrali 47 oficjalnych meczów. Wygrali 22 spotkania, zremisowali 10 i 15 przegrali. Gdzie szukać przyczyn problemu? Głównie w źle przygotowanej kadrze, bo jednak piłkarze, którymi dysponował Moskal, nie byli gotowi na wyzwania ekstraklasy. Wzmocnienia okazały się jedynie obciążeniem budżetu płacowego, a poza tym nowi piłkarze pojawili się na tyle późno, że nie było szans na dobre przygotowanie motoryczne i zgranie zespołu. To po prostu nie mogło się udać. W tym przypadku dobrze widać, że nie da się wejść dwa razy do tej samej rzeki. Moskal był tym samym człowiekiem, z tymi samymi przekonaniami i filozofią gry, ale klub, rywale i oczekiwania uległy zmianie. To, co jeszcze kilka miesięcy wcześniej napędzało drużynę w pierwszej lidze, w Ekstraklasie obróciło się w jej słabość. Trenerskie powroty na falach nostalgii bywają zdradliwe. Budzą emocje, przyciągają uwagę i z tęsknotą nawołują do dawnych sukcesów, ale nie zawsze przynoszą szczęśliwą kontynuację. Podobny mechanizm można znaleźć u piłkarzy, którzy po latach rozłąki decydowali się wrócić do klubów, w których zyskali status gwiazd. W ich przypadku również zadziałała zasada nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Oczekiwania kibiców i wspomnienia dawnych bramek czy asyst potrafią być ciężarem, którego rzeczywistość boiskowa już nie udźwignie. Zwłaszcza że latka lecą, a forma już nie ta sama. Ireneusz Jeleń był jednym z najgroźniejszych polskich napastników na początku stulecia. W barwach Wisły Płock w latach 2002-2006 rozegrał 108 meczów i strzelił 45 bramek. Sezon 2003-2004 był jego popisowym. Z 18 trafieniami został wicekrólem strzelców ligi. Z kolei w 2006 roku poprowadził drużynę do triumfu w Pucharze Polski, największego trofeum w historii klubu. Nic dziwnego, że w wieku 25 lat był gotowy na kolejny krok i przeniósł się do Auxerre, bo w Polsce osiągnął już maksimum, a jego szybkość i skuteczność idealnie pasowały do wymagań francuskiej ekstraklasy. W barwach Auxerre spędził 5 lat, w których zdobył 48 bramek na poziomie Ligue 1, a sezon 2008-2009 zakończył z dorobkiem 14 trafień i tytułem najlepszego strzelca drużyny. Był szybki, dynamiczny, świetnie odnajdywał się w kontrataku, a jego współpraca z Dariuszem Dudką w Auxerre stała się symbolem polskiej kolonii we Francji. To właśnie tam zapracował sobie na markę solidnego snajpera, regularnie powoływanego do kadry, z którą zagrał na Euro 2008. Jego transfer do Lille w 2011 miał być krokiem do walki o najwyższe cele, ale kontuzje zaczęły coraz mocniej ograniczać jego możliwości. Kiedy w 2012 roku wrócił do Polski, podpisując kontrakt z Podbeskidziem, kibice liczyli, że choć nie jest już w szczytowej formie, to doświadczenie, a także instynkt strzelecki pozwolą mu zrobić różnicę w Ekstraklasie. Rzeczywistość okazała się mocno rozczarowująca. W barwach Górali rozegrał ledwie 7 spotkań w lidze i nie zdobył ani jednej bramki. Szybko opuścił Podbeskidzie i przeniósł się do Górnika Zabrze, ale tam też nie odżył. W 12 meczach ligowych trafił tylko 2 razy. Dla piłkarza, który kilka lat wcześniej zachwycał we Francji skutecznością i regularnością, był to bolesny koniec przygody z poważną piłką. Radosław Matusiak był kolejnym z napastników, którzy w tamtym okresie wybili się już w Ekstraklasie. W barwach GKS-u Bełchatów w sezonie 2005-2006 strzelił 11 bramek, a już rok później został prawdziwą rewelacją ligi. W rozgrywkach 2006-2007 zdobył 15 bramek i walczył o koronę króla strzelców. Dzięki skuteczności trafił do reprezentacji Polski, gdzie zapisał się w pamięci kibiców golem przeciwko Belgii w eliminacjach do Euro 2008. Wydawało się, że niewielki Bełchatów wypuścił w świat klasowego snajpera, który na długie lata stanie się filarem kadry. Latem 2007 roku Matusiak wyjechał do Włoch, do Palermo, ale tam nie zdołał się przebić. Chociaż na treningach prezentował się lepiej niż Edinson Cavani. W Serie A zagrał tylko 3 mecze. Później próbował swoich sił w Heerenveen, a także w Xantii, jednak ani w Holandii, ani w Grecji nie był w stanie nawiązać do dyspozycji z Ekstraklasy. Statystyki były bezlitosne. Pojedyncze występy, brak regularnej gry i w konsekwencji stopniowe wypadanie poza radar selekcjonerów. To była droga, która zamiast w górę prowadziła w przepaść, wprost w stronę zmarnowanego potencjału. Do Polski wrócił najpierw przez Cracovię, gdzie zagrał 31 meczów ligowych i zdobył 5 bramek, a później wiosną 2012 przeniósł się do Widzewa. I choć kibice liczyli na odrodzenie dawnego snajpera, powrót nie przyniósł efektu. W barwach Widzewa zagrał 17 meczów i strzelił 2 bramki, ale za to z Legią i ŁKS-em, ale jego forma była daleka od tej, jaką pamiętano z Bełchatowa. Z czasem coraz bardziej jasne stawało się, że jego moment w Ekstraklasie minął bezpowrotnie. Matusiak, który miał być dla nas napastnikiem na lata, pozostał symbolem kolejnej zmarnowanej kariery. Błysku w Ekstraklasie, krótkiego epizodu w reprezentacji i nieudanego podbijania europejskich boisk.
Świat piłki nożnej uwielbia historię o wielkich powrotach, ale w wielu przypadkach okazuje się, że dawnej magii nie da się odtworzyć na życzenie. Kibice chcą wbrew logice wierzyć, że nazwisko, które kiedyś wyniosło klub na szczyt, znów rozpali emocje i poprowadzi drużynę do sukcesów. Tymczasem boisko weryfikuje te oczekiwania bez sentymentów. To, co było atutem wczoraj, dziś potrafi stać się ciężarem, a każdy taki powrót jest ryzykownym eksperymentem, w którym wspomnienia zderzają się z teraźniejszością. Dlatego każdy taki powrót jest jedną wielką niewiadomą. Czasem napisze nowy rozdział sukcesów, jak to ma aktualnie miejsce w przypadku Mateusza Klicha i fenomenalnej formy Cracovii, a czasem skończy się puentą daleką od oczekiwań.